Proszę Państwa, z bezrobociem nie jest źle i to jest dobra informacja. Jest nawet lepiej niż były przewidywania, co nie oznacza, że tak zostanie. Dlatego też tutaj przede wszystkim powinniśmy działać w kierunku ochrony miejsc pracy. Konkretne firmy, konkretne sektory i konkretna pomoc, jeżeli chodzi o ochronę miejsc pracy. I wtedy natomiast muszą to być, proszę Państwa, działania celowe, czy do sektorów, czy do przedsiębiorstw. To nie może być tak, że leci helikopter i rozrzucamy pieniądze, wszystko jedno gdzie. Nie, teraz to działania celowe. No, to pytanie jest bardzo trudne. Rzeczywiście, proszę Państwa, największym takim mankamentem, czy jednym z największych mankamentów koronawirusa to jest to, że relacje międzyludzkie na tym bardzo ucierpiały. Wobec tego teraz dobra informacja, dobra przekazywana informacja, żeby nie pojawiał się szum informacyjny. I zarówno w przedsiębiorstwach, jak i również informacja idąca od rządu w kierunku społeczeństwa. Szum informacyjny może tylko jeszcze popsuć te relacje międzyludzkie. I również nawiązywanie kontaktu z ludźmi, chociażby kontaktu online, chociażby z pytaniem, co słychać, czy potrzebujesz jakiejś pomocy. Tego i pracownicy, i inne osoby potrzebują. No i nie zapominajmy o osobach samotnych, dla których ta lockdown jest katastrofą. I do nich powinna być przede wszystkim właśnie skierowana ta oferta nawiązywania kontaktów.